Dzień dobry, witam Was w kolejnym <clears throat> podobnym wejściu, ale to tematyka jest bardzo zbliżona. Tu Wam pokazuję 30 stopni. Niestety w tym pomieszczeniu zobaczymy, ile tutaj jest, bo w takie upały jak są obecnie, no to właściwie od tego trzeba rozpocząć sprawdzanie, czy wszystko z dżdżownicami w porządku. 22,7 <clears throat> i właściwie się zatrzymało. To jest termometr, który mierzy w miarę szybko. 22,7, ok, zostawiamy, niech sobie to tam poleży. Drugi dzień, <clears throat> wczoraj wyciągnąłem część dżdżownic, zobaczymy, czy działa dzisiaj również. I zobaczcie, działa, działa, wszystko jest poprzyklejane. Ja zabieram kolejną porcję dżdżownic. Tak jak Wam <clears throat> mówiłem, one będą na pewno próbowały wejść do wewnętrza tej gazy. No, mają takie zdolności, jest to wszystko, popatrzcie, co tu się dzieje. Także pociągniemy dzisiaj temat, no właśnie taki kulinarny, bo w tych wszystkich rozważaniach wiemy, że dżdżownice po pierwsze nie mają zębów, po drugie nie piją wody, po trzecie jedzą drobinki materii organicznej w sposób, jaki już omawialiśmy, więc ktoś musi im to wszystko przygotować. A jeszcze do tego wszystkiego mówimy ciągle, że jedzą odpady kuchenne, jedzą karton, jedzą, potrafią zjeść trawę. Natomiast nie do końca tak jest, że one to potrafią zjeść. Ktoś musi im przygotować to danie, wręcz ugotować. Bardzo często zdarza się, że temperatura bardzo wzrasta. I kto tak naprawdę gotuje dżdżownicom obiady? Chwilka przerwy, już pewnie podpowiadacie. No właśnie, robią to mikroorganizmy, grzyby, <clears throat> bakterie i pierwotniaki. To wszystko jest potężna armia, która najpierw robi to, co właściwie robi kucharz, czyli fermentuje, rozdrabnia i zmiękcza ten pokarm. Na końcu odcinka pokażę Wam, w jaki sposób zrobić taki starterek fermentacyjny.
Tak go nazywam. Zobaczymy starter do kompostowania, starter do wermikompostowania, starter do przyspieszenia rozkładu materii organicznej dla dżdżownic. To tak będzie ogólnie rzecz biorąc. Dzisiaj nie mam zbyt dużo, ale nie przykładam się, jest bardzo ciepło, nie chcę im tutaj przeszkadzać. Natomiast głównym elementem to właśnie to kucharzenie. Czyli dzięki temu, że pracują tutaj mikroorganizmy z materii organicznej, nie zajrzę tam, ale musi zrobić się papka, która dopiero wtedy jest wchłaniana przez dżdżownicę. Czyli reasumujemy. Dżdżownice nie jedzą odpadów. W celu zjedzenia takich odpadów muszą pracować drożdże. <clears throat> Myślę o drożdżach, bo do fermentacji. <laughs> Ale nie, tutaj nie będziemy używać. Bakterie, grzyby i pierwotniaki. <clears throat> Czyli to coś, co zobaczymy jedynie pod mikroskopem, więc to dla fachowców, którzy mogliby operować takimi scenkami, to byłby idealny film do nagrania. Mikroorganizmy, które pracują po to, żeby przetworzyć nasze nawet powiem wszelkie odpadki kuchenne. Wspomniałem tutaj o trawie. Trawa jest specyficzna, bardzo szybko podnosi temperaturę, więc tutaj się gotuje. Takich elementów nie możemy dać do tak małych pojemników. Musimy to przyrządzać w specjalny sposób, a właściwie te bakterie przyrządzają to w specjalny sposób, podnosząc temperaturę, zabijając wszelkie patogeny, a później możemy dać to również dżdżownicom. Dobra, idziemy do starterka. Nie będzie on ładnie wyglądał, no ale to jak to zwykle przy odpadkach. Ja to <clears throat> zamknąłem, żeby chronić przed muchami. Jesteśmy dalej w konwencji cukru. Sprawdzę tylko, czy to wszystko widać, bo ostatnio chyba coś pokazywałem, nie do końca było na ekranie. Starterek fermentacyjny, który przyspieszy nam rozkład resztek organicznych, które będziemy tym polewać. Ja, żeby Wam udowodnić, że jest to płynne, poleję trochę po tych moich kotletach, bo tam im się to przyda.
Dobra. I już Wam opowiadam, jak robimy starter fermentacyjny. Ja tutaj dałem zamiast wody takiej kranóweczki, dałem deszczówkę. Mocno padało, nawiążę chwilkę. Być może, jeżeli uda mi się jutro lub pojutrze, będzie o warunkach atmosferycznych i wpływie na dżdżownicę. Miałem wczoraj potworną burzę. Całe szczęście nic się złego nie wydarzyło. I co dalej? Do wody deszczówki dodałem tym razem łyżkę cukru i zmielony owoc. Ja miałem akurat jabłuszko, więc zmieliłem jabłuszko. Dołożyłem do tego fusy z kawy. Fusy z kawy też przyspieszają nam proces fermentacyjny. Jest tutaj celuloza, czyli papier i jest tutaj, no powiedzmy, papier to właściwie to samo, sączki z kawy. I co? Co najważniejsze, możecie to wszystko stosować dowolnie, bo mówimy o czymś, co zawiera cukier, czyli mówimy o owocach, nie dajemy tu warzyw, bo zawierają mniej cukru, czyli jabłka, banan, plus do tego fusy z kawy, plus trochę celulozy, plus łyżka cukru, miodu lub melasy, to już tam się nauczyłem, że melasa, melasa, melasa. I to wszystko odstawiamy na minimum 24 godziny. Jak zobaczymy takie drobne bąbelki, to tego nie zobaczycie, ale to zaczyna żyć. Wtedy tym polewamy odpadki. One wtedy szybciej zafermentują. Trzeba pamiętać o tym, że ilość dżdżownic musi być odpowiednia. To nie może być kilka dżdżownic, żeby zaczęły pracę i walkę z taką dużą ilością bakterii. Ale spokojnie można to również zastosować nie tylko przy wermikompostowaniu, ale również przy kompostowaniu. Wiem, że często kupuje się różne mieszanki. Można taką mieszankę na tej bazie cukru, owoców, kawy zrobić samemu i zobaczycie, że równie fajnie zadziała. Konkluzja. Na sam koniec, nie zawracam głowy, piękna pogoda, bierzemy się do innej pracy. Najpierw karmimy mikroelementy po to, żeby później łatwiej było dokarmić dżdżownicę. Pozdrawiam wszystkich i powiem Wam, komentarze są boskie, <laughs> uwielbiam takie słodzenie. Namawiam, komentujcie, wermikompostujcie, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia, do usłyszenia. Myślę, że już troszeczkę inna scenografia. Pozdrawiam.